Hej, siemanko, z tej strony Virox dwieście trzynaście, kolejny odcinek na, na tym kanale i dzisiaj pokażę wam, jak do Minecrafta z Tlauncher wgrać skina. Yy, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja już pokazuję. A więc tak, musimy yy, wejść sobie na Tlauncher, stworzyć konto lub się zalogować. Yy, trzeba się zalogować następnie tutaj w kontach. Nazwa, hasło, login Tlauncher. Ja już mam tu swoje konto, więc ja nic nie muszę robić. Tak więc yy, jak już jesteście tutaj, wchodzicie sobie w Download Skins i macie swoje skinki. Macie, nie wiem, Jokera na przykład, co chcecie. Bierzecie sobie, nie wiem, tego na przykład, klikacie download, wracacie na swoje konto, klikacie tu i teraz upload skin. Sorry, musiałem wyciąć, ale już jestem tutaj, pyk, pyk i wtedy wrzucamy sobie skina i tak jak widzicie, mam skina takiego, jak jest teraz. I żeby skin działał tu w grze, musicie być po pierwsze zalogowani, a po drugie wersja musi być z tym T L. Nie może być, y, już wam pokazuję jakaś tu, o, bez T L tu jest, to skin nie będzie działał. A jeśli macie wersję z T L, to skin będzie bezproblemowo działał, ja już wam pokazuję. Wchodzimy do gry. Jest skin zmieniony, pyk. Jest skin zmieniony, proszę bardzo. Jest skin. Jest. Tak więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonem. No, a ja się żegnam i mam... I jak podobają wam się poradniki takie, to zostawiajcie łapki w górę na pewno. Jeśli chcecie więcej poradników tego typu, to napiszcie mi komentarze. No i jeszcze raz dziękuję za oglądanie i na razie.